Jakim artystą jest Obrycki?
Obrycki jest artystą reprezentującym kierunek nazwany szeroko nową figuracją. Jest to sztuka figuratywna, czyli niewątpliwie przedstawiająca, której tematem jest człowiek, postać ludzka, sylwetka, problemy człowieka, ale pokazane nie po to, aby pokazać, jak człowiek wygląda, jak jest ubrany, czy jest ładny, czy jest brzydki, czy jest w atrakcyjnym tle, czy jest w atrakcyjnym anturażu, tylko żeby pokazać jego wnętrze. Nazwano to kiedyś, żeby pokazać jego ducha, czy też duszę, czy coś, co wychodzi poza materię. I niewątpliwie wszystkie obrazy tutaj prezentowane pokazują człowieka z jego całym bagażem samotności, odrzucenia, choroby, bólu, czyli takie aspekty człowieczeństwa i rzeczywistości, które chętnie pewnie byśmy odrzucili, chętnie byśmy o nich zapomnieli. I bywa, że uciekamy w sztukę po to, żeby o nich zapomnieć, ale istnieje na świecie taka sztuka, która jest również po to, aby nam o tym nieustannie przypominać. I myślę, że to jest równie potrzebne. Prawdą jest, że styl czy też nurt nowej figuracji pojawiał się właściwie w każdej epoce, począwszy od starożytności. Przypomnijmy sobie posągi faraonów, czy też obrazy malowane. Piękne, majestatyczne, hieratyczne, z całym bagażem insygniów władzy. A potem przychodzi okres akurat, no na przykład portrety Nefertete, czy jej męża faraona Echnatona. Co jest pokazane? Człowiek brzydki, pokurczony, z chorym kręgosłupem, z nieproporcjonalnie wielką czaszką, czyli już nie pokazujemy człowieka pięknego, tylko pokazujemy jego gorszą stronę, jego stronę bardziej realną, a jednocześnie próbujemy pokazać coś, co jest w jego wnętrzu. Sztuka wykracza poza materię, wykracza ponad materię i wchodzi w strefę ducha. Tak jak mówię, starożytność, potem gotyk. Były gotyckie oczywiście sztuka, a potem się zaczyna gotyk płomienisty, wydłużone sylwetki, jakieś niesamowicie ekspresyjne. El Greco na przykład jest też przykładem figuracji, można powiedzieć. Nie malarstwa figuratywnego, tylko figuracyjnego. Także w każdej epoce było takie dążenie. No dzisiaj oczywiście jak najbardziej także. Szanowni Państwo, mam zaszczyt otworzyć za chwilę kolejną naszą wystawę, rozpocząć kolejne nasze spotkanie, otworzyć wystawę malarstwa artysty, który przyjechał dzisiaj do nas z Poznania, Mikołaja Obryckiego. Oto nasz bohater, powitajmy go oklaskami.
Dlaczego metamorfozy? Czy to znaczy, że to wewnętrzne dziecko, które właściwie na większości z tych obrazów jest, musi się zmienić?
Tytuł Metamorfozy dotyczy bardziej formalnych problemów, jeśli chodzi o to malarstwo, ponieważ w tych obrazach to przestrzeń jest medium, które kreuje lub deformuje formę i często musiałem się posłużyć po prostu jakąś figurą, czy to jest dziecko, czy to jest zwierzę, żeby opisać samą przestrzeń. A sam temat jest drugorzędną tutaj sprawą. Te prace nie wprowadzają optymistyczny nastrój, one mają swoją historię i każdy obraz opowiada o jakiejś postaci, zawiera w sobie ta postać swoją historię, jakąś przeszłość, jest w sumie wyrwana z kontekstu jakiejś tam własnej historii. Potęgowane wrażenie samotności to raczej myślę, że to nie jest świadomy wybór mój, po prostu już te obrazy tak wyglądają, być może to ze mnie wychodzi w jakiś sposób, a ja nad tym, to nie jest zamierzony cel, obrazy się pojawiają bardzo spontanicznie. Ja cenię sobie w różnym malarstwie różnych artystów, czy to jest abstrakcja amerykańska, czy to jest na przykład Willem de Kooning, jeśli chodzi o taką ekspresję, która gdzieś tam, gdzieś coś z niego wziąłem, żeby namalować cykl zwierzęcy. Jest też, wiadomo, że kilka obrazów tutaj na wystawie jest, ludzie porównują do Francisa Bacona, do jego samej tej filozofii, tej samotności. Gdzieś to też we mnie tkwi taki coś z outsidera, który widocznie sam siebie pokazuje w taki sposób.